Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg.
Witajcie, kochani. W najbliższą niedzielę będziemy obchodzić uroczystość Chrystusa Króla. Czy wiedzieliście, że Pan Jezus jest królem? On jest królem wyjątkowym, bo jego tronem jest krzyż, a koronę, którą nosi, to korona cierniowa. Ale jest najprawdziwszym królem. Jest takie nawet zawołanie: Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie. A teraz posłuchajcie, jakie jest przesłanie Ewangelii na najbliższą niedzielę.
Jezus Chrystus jest Królem, a Jego prawem panującym w Jego Królestwie jest miłość. To, czy ktoś ma tę miłość, możemy poznać po tym, w jaki sposób żyjemy z innymi ludźmi. Jeśli ktoś pomaga słabszym, pociesza smutnych, pomaga im, słucha tego, o co inni go proszą i naśladuje Jezusa w czynieniu dobra, to jest prawdziwym uczniem Boga. I takiego człowieka przyjmie Bóg do swego królestwa w niebie. Tych zaś, którzy są źli, nie chcą pomagać innym, Król nie wpuści do nieba.
Zatem starajmy się być dobrzy. Niech Pan Jezus będzie królem naszych serc.
Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg.